Micros! To my!
Yo, yo, yo! Jesteście tu!
Rydułtowy!
Siemano Rydułtowy!
Pou, pou, pou! Siemano! Łapy w górę!
Yo!
Yo, yo.
Micros Pold!
Cedzak, Baribal.
Baribal, Cedzak!
Jedziemy z tym.
Sprawdzać to!
Yo!
A,
Jedziemy!
Raz, raz.
Ta, ta.
Yo!
Yo! Ta. Idę z moimi ludźmi, nie zatrzymasz tej grupy. Wzrok przed siebie, sobą zostawiamy trupy. Bez litości, cięte słowa tną na pół. Wersy raz po raz kopią za dołem dół. Gdzie tam stu? To fantastyczna czwórka. Rap bez kompromisów, a nie cyrk na kółkach. Z podwórka, mistrzowie w swoim fachu. Zabijamy słowem, poznaj swoich katów. Władcy strachu, rekwiem grane na organach. Jak tragicy, piszemy dziś twój dramat. To jest zamach, masz tu zabójcze brzmienie i bądź świadom, widzimy się u ciebie na pogrzebie. Jestem pewien tej decyzji, mikrofony w dłoń, już czas rozpocząć czystki. Czas pokazać wszystkim, kto przejmuje stery.
Suma naszych stylów, wynik cztery.
Jesteśmy głodni rapu,
zjadamy wersy.
Jeśli to zbrodnia, nazwij nas mordercy. Jeśli to skok na wasze playery, to pozdrawiamy was ze sceny. Jesteśmy głodni rapu,
zjadamy wersy.
Jeśli to zbrodnia, nazwij nas mordercy. Jeśli to skok na wasze playery, to pozdrawiamy was ze sceny. Zakładam pakiet na broń, karabin ściska dłoń, celuję prosto w skroń. Lepiej znać szybko schron,
chociaż i tak już nie dasz rady, uważaj na te podkłady.
Co zrobią z ciebie odpady? Dla zwykłej zabawy.
Cztery chęci przy majku,
cztery różne style. Daj nam chwilę,
a łaków zostawimy w tyle, bo to jest deszcz rymów z nieba. Cała ulewa, co ci miasto zalewa, wszystkich swą energią rozgrzewa.
Posmakuj tego stylu, co wbija słuchaczy fotele.
Stać nas jeszcze na wiele, wszelkie wątpliwości rozwieje. Jestem Pold! Jeszcze nie raz wam to powtórzę, jak chcesz napisz to na murze.
Szykuj się na wielką burzę, tak jak alpinista.
Wspinam się na szczyt, Pozostawiać tyle za sobą, Przejmujemy tę grę, dziś nasza era
jedynie zgliszcza. nastała. Bo zabić łaków rymami to zbrodnia doskonała.
Jesteśmy głodni rapu,
zjadamy wersy.
Jeśli to zbrodnia,
nazwij nas mordercy.
Jeśli to skok na wasze playery,
to pozdrawiamy was ze sceny.
Jesteśmy głodni rapu, Jeśli to zbrodnia, nazwij nas mordercy.
zjadamy wersy.
Jeśli to skok na
wasze playery, to pozdrawiamy was ze sceny.
Buduję swoje imperium, wchodzę na traki szczerze. Jak chcesz mnie ściągnąć, to nie starczy ci premium Ziom, posłuchaj, gram na pewno bez sceny.
na szczerze.
Musisz odpukać, jak mówiłeś, że Jesteśmy głodni rapu dalej tu stary, ale na każdym innym traku tylko Yo!
zejdę ze sceny. same suchary.
Tak po prostu lata, old school braga, gościu spada, jestem już na końcu świata.
Nie przewin tu nic typie.
Ja mam wizję dziś prędzej, tak to na ciebie wpłynie,
że trafisz na izbę wytrzeźwień.
Dlatego pcham to w miasta, bas wzrasta, zgarniam tu bas, basta, bo wiem,
że już czas nastał.
I jeszcze sprawa,
jak chcą mi rzucać kłody potem,
nie skończę je pontony zrobię.
Jestem młodym kotem.
I to nie koniec, ziom, chwila to jeszcze dalej. Chociaż jak widzę finał, to ja
jesteśmy głodni rapu.
Zjadamy wersy, nazwij nas mordercy.
jeśli to zbrodnia, Jeśli to zbrodnia, to pozdrawiamy was ze sceny.
wasze playery,
Jesteśmy głodni rapu.
Zjadamy wersy,
jeśli to zbrodnia, nazwij nas mordercy. Jeśli to zbrodnia, wasze playery, to pozdrawiamy was ze sceny.
Wchodzę na beat jak Felej i Snoopy i fuck plując ci na twarz, czytaj to jak robię to na raz, bo nie potrzebuję dubli, aby moją sukę znać.
Robię szach, Stary, nie używasz gugli.
Samozwańczych króli posyłam dziś do dymisji, no bo ich skillsy martwe jak pod ziemią i siadam im na tron, oni łapią skąd, pytasz, gdzie tam broń, ej weź złap za mikrofon. Ja płonę jak John Wick, oko leci dym, a zbrodnia doskonała to na pewno nie film. Działam jak clean, na wokalu zawsze fresh, a tytuł M V P przypada mi tu co mecz. Gramy w taką grę, gdzie sam rozdaję karty, wersy pewne jak asy, mam ich pełne rękawy. Jestem u siebie stary, kiedy stoję nad wami, jakbym na polowaniu właśnie zabijał wersami.
Jesteśmy głodni rapu,
zjadamy wersy, nazwij nas mordercy.
jeśli to zbrodnia, Jeśli to zbrodnia, wasze playery, to pozdrawiamy was ze sceny. Jesteśmy głodni rapu, zjadamy wersy, jeśli to zbrodnia, nazwij nas mordercy. Jeśli to zbrodnia, wasze playery, to pozdrawiamy was ze sceny.
Po! To była zbrodnia doskonała, jakby kogoś to szczerze interesowało.
A że nie możemy przestać, to jedziemy od razu z następnym kawałkiem.
Jedziemy dalej.
Nie mogę przestać. Poprosimy podkład.
Aha.
Po! Yo, yo.
Po, po, po.
Po!
Łapy w górę!
Yo, jesteście tu!
Yo! Wchodzę w beat jak do siebie, bo to moje miejsce. Czapkę i długopis mam jak garnitur i teczkę. Na konsoli Tekken trochę gram, no i piszę. Nie mam ograniczeń, weź mi pokaż tu granicę. To ja jestem tym typem, który wyjechał z rapem. Nie po to, by być fajny, gdy mijam twoją matkę. Rozwijam swą zajawkę, kładę wokal od serca. Bez kontraktu się zaczęła moja w rapie kadencja. Mam zapas amunicji, niczym Leo Messi triki. Nie to chudszy niż Biggie, ale rapując na migi. Mogę uczyć techniki oraz kombinacji styli. To jak wymiana piłki, gdy biegają przeciwnicy. Ty się bujaj w rytm muzyki albo podpieraj ścianę.
Bo nie kumasz klimatu, gdy D J winy w rapie.
Yo.
Sam dorosłem z rapem i z rapu nie wyrosnę.
Yo, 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 nie zrezygnuję z wielu rzeczy, zawistnych pewnie to nie ucieszy, że konstruktywne porady zamierzam konkretnie pieprzyć.
Płyty, studio, koncerty stanowią opcję. Cieszy.
Dość tych smutnych wierszy, łzy przetrzyj już, bo mamy klucz, który pozwoli się na szczyty wzgórz. Ktoś to widział, czy ktoś to słyszy? Kilku smarkaczy ma ambicje, by zrobić coś w niczym.
Coś niczym.
I moc przyczyn wyłania się z cienia, mamy coś do powiedzenia, nie przywykliśmy do milczenia.
Milczenia.
Początek przemian wprowadzamy, nie przestaniemy, choćby tłumy nam wykraczały, bo wygrać, stary, to pozostać sobą, a przy okazji przekazywać innym to dobre słowo.
Wygrać cały, bo wygrać stary,
Jak Frodo nie możemy się wyrwać z tego, zresztą nawet nie chcemy, mamy to w sercu jak hemoglobinę we krwi, jak krew w żyłach, bracie.
globinę we krwi.
Zostawiam się na pętli, jak pędziłem na
Na
Mam
asfalcie.
asfalcie.
plany, nic na drodze nie stanie mi dziś, a tym wszystkim wyszczekanym wkładam targanie na pysk.
Na pysk!
Nieograniczony mam zapokami głowy, niech się dowiedzą ziomy.
Jak wygląda łańcuch pokarmowy?
Piszę palce dla sportu rytm, krótko i zwięźle, mój środek transportu beat, bo płynę na nim nieźle. Chcesz mi założyć kurtkę na usta, to głową rusz, ale pamiętaj, że każdemu jest słowo.
To słowo klucz!
Kiedyś mi typ napisał, że mam teksty z Face'a.
Luz!
Pewnie on miał w głowie za mało miejsca na mózg.
Miejsca na mózg!
Nie mogę przestać, słyszysz, bo to się w wersach liczy, żeby z tym słowem przetrwać, zbudować w wersach ćwiczy.
W wersach liczy! Ha!
Na kilka dobrych zwrotek, do kilku dobrych ziomów. Nie odwalić robotę za kwotę i zmyć się do domu.
Ta.
Dodaję power, wchodzimy na front, bo finał, wiesz kto ma power, Micros Pold, Cedzak i Bariba.
Fajna! Taki Baribal! Mogę nawijać podbity cały czas bez przerwy, Nie umiem zamknąć gęby!
Bo gdy stoję przy majku, nie mogę zamknąć gęby. To jest silniejsze ode mnie, nie wymówić to, co myślę,
Nie potrafię się powstrzymać! Przedstawiając to w rymach, daję ci rap!
I mam wielką nadzieję, że jak wypuszczę to w sieć, pełno pomysłów mam, które nie mieszczą się w łebie, a gdy biorę się za rap, to robię
Wielką nadzieję, to rozwali podziemie.
To robię to najlepiej!
to najlepiej.
Kolejny track!
Kolejny track z Mikrosem Chcę wprowadzić coś nowego, a nie
Baribalem i Cezakiem.
A nie być przeciętniakiem, nie mogę przestać, ziom!
być przeciętniakiem. Przestać, ziom. Nie tego nie da się
Nie mogę skończyć,
I wcale nie chcę wyłączyć!
Tonę po tym bicie,
jak po niebie Hancock.
bo wiem, że gdy nawinę, to nie wypadnę cienko.
To nie wypadnę cienko!
Bo przy życiu trzyma mnie
Właśnie rap, jak Flax Pavilion.
I can't... Po!
Yo, yo, yo!
Tego jeszcze na pewno nie było.
Yo. Troszeczkę przyspieszymy. Aha. Yo, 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 yo. Yo. Podnieście ręce do góry.
Taka nowa muzyka, dubstep.
Yo, yo. Po! I can't stop nabita i przestać nie mogę ten rap tak jak krak twoją głowę. Biorę wieki sprawy, to tutaj nadal większe znam, nadal słuchaj mnie i brata, bo jesteśmy tu znowu w nowym miejscu, na dłoni dokonują naszych doli, choć zabijamy wersami przeciwko nam, czy jesteście z nami? No, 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 dalej mi liczę, że jak dynamicznie miki, to posłuchaj ich dalej śmieci, się bo mają to pytać, bo nie wiesz, kto nie, kto nie Lubię ich na zamienić na wędki. Większe, większe plany mamy, to bez przerwy, przy takim zamierze nakręt.
Ciągnę się nakręt!
Samy zmieniam tempo, nie mogę przestać, bo nie jest mi wszystko jedno. Mamy to i wiem, to nie przegramy nigdy tej zajawki igry, nie przegramy bitwy.
Nie przegramy
To jest hip hip. Era, zaczynaliśmy od zera, wyżej Nie zgrywam bohatera.
Jesteśmy teraz.
Nie, nie, bo nie muszę. Muzyka gra w sercu, rap wypełnia duszę.
Yo, wypełnia duszę! Nie jestem zobaczą, bo bo to teraz lepszy znaczą, więc chwilę to ty też finish to ja tu jestem i zbijam zło. Wiesz, jak to chodzi, jak to wchodzę na bity. Wszystkim zabieram tutaj te profity. Daj tutaj tak, że ciemno spada. Ja mogę tylko się nadać. Teraz właśnie mnie słuchasz tutaj na scenie, wiesz, że w podziemiu coś chcę zrobić i coś się dzieje. Chcesz mnie ściągnąć, to raczej tego nie zrobisz, chłopaku, bo ja to nawijam ten rytm braku i jak chcesz mnie ściągnąć stąd, to tylko ja tu jestem.
Yo. Raz, yo, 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 yo. Daj mi tylko wersję, daj mi tylko bita. Wasza klika, widzę, głośnika na jak znaczy, nawet złego będzie zgaśnie, zgaśnie, on was, po tym życiu. Nie yo, bo będzie nakręcamy, ja flow, bicie freestyle teraz, więc już widzę, ogarniam tego dziś wiem, bo mamy flow, które niszczy łaków, tak więc braku, lepiej się już zbierać, stąd ratuj, o!
Ale to jeszcze nie koniec.
Miejsce na hałas od was!
Dziękujemy wam! To jeszcze nie kończymy!
To dopiero początek, łapy w górę!
Nigdy w życiu.
Dokładnie!
Ale tam jeszcze było wejście.
Ktoś nam wyłączył niestety kawałek, nie możemy go dokończyć, no.
Właśnie!
Podziękowanie nie dla nas.
Dobrze, dobrze, to po, po...
To następny może.
W takim razie zatrujemy was teraz
Możemy następny numer prosić w takim wypadku.
No właśnie!
trochę.
Jo, jo, jo!
Yo. Możecie podłapać refren i dawać z nami.
Właśnie! Jest bardzo prosty, ale chwytliwy.
Tak jest.
Tyn, ty.
Paweł, jest dwójka, ty wchodzisz.
Yo! Aha! Raz, raz, raz!
Tak. Yo!
Wow! Hej! Zatruwamy! Yo! Zatruwamy! Yo! Zatruwamy!
Zatruwamy, zatruwamy,
Yo! Zatruwamy! Yo! Zatruwamy! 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 Za, za, zatruwamy! Yo! Zatruwamy! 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 Za, za, zatruwamy!
zatruwamy.
Yo! Zatruwamy! Zatruwamy!